When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie z okropnie gorącego Bangkoku. Udało się chwilowo coś znaleźć, ale jeszcze poszukiwania trwają. Widziałem, że już tam pomagaliście mi na Twitterze w wiadomościach prywatnych, za co serdecznie Wam oczywiście z góry dziękuję. Natomiast no, poradzę sobie, nie ma problemu. Ym, dobra, przechodząc do meritum. Mamy kolejny dzień, kolejne zamieszanie z giełdą F T X. Sam Bankman wydał wczoraj oświadczenie na swoim Twitterze, przepraszając za to, co się wydarzyło. Przepraszając za to, jaki fuck up tak naprawdę zrobił, wrzucił chyba z dwadzieścia tweetów w jednym wątku i co trzeci tweet średnio przepraszał, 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 że to wszystko jego wina, że to on tak naprawdę zawinił. Powiedział też, że odpowiedź, którą przygotował nam wszystkim, jest tak późna, ponieważ no, miał wcześniej związane ręce, jak to napisał, przez możliwy deal z Binance'em oczywiście, a jak wiecie lub też nie, do tego deala nie doszło. Binance napisał, że przepro-, przeprowadzili jakiś tam due, due diligence, sprawdzili, jak od środka wyglądał giełda F T X i stwierdzili, że to po prostu nie będzie dla nich dobry deal, więc się z tej umowy wycofali. To była tylko przedwstępna taka umowa napisana, nie było jakby takich konkretnych umów jeszcze w niej zapisanych, więc Binance jak najbardziej mógł się z tego wycofać. No i <laughs> mówiłem wam to przecież na filmie, który wrzucałem jeszcze z Laosu dwa dni temu, że według mnie właśnie tak to będzie wyglądało, że Binance robi taką zagrywkę, żeby tą konkurencję zniszczyć. Wcześniej oczywiście skeszowali się z tych swoich wszystkich zysków, które mieli na giełdzie F T X, czyli z tych akcji F T X, no to już się skeszowali chyba w zeszłym roku, później tokeny F T T posprzedawali, no i nie chcieli po prostu dopuścić do takiego upadku jak z Luną, chcieli też zabezpieczyć swoją inwestycję, jak najbardziej ich rozumiem. Sprawdzili, że giełda F T X nie jest zbytnio gorącym kąskiem dla nich, więc po prostu z tego wszystkiego zrezygnowali. Także tak jak przeczuwałem, że tak to będzie wyglądało, tak też to się, e, wydarzyło. Sam Bankman oczywiście po tym, jak Binance napisał, że jednak nie będą tego deala dobijali, miał jeszcze trochę godzin na to, żeby szybciej tą odpowiedź przygotować, e, nam tutaj wszystkim. Natomiast stwierdził, że no, spadło to na niego, wiecie, tak nagle, trochę nie wiedział, jak się ma zachować. Tłumaczy się tak samo dokładnie jak Do Kwon, to znaczy, że jego to wszystko przytłoczyło, y, że dużo się wydarzyło w krótkim czasie i on do końca to nie wiedział, jak to wszystko ma poukładać, ale koniec końców, co pan Bankman tak naprawdę, y, teraz będzie robił? No on planuje, w tym poście napisał, że chciałby pozbierać pieniądze na to, żeby F T X giełda się po prostu z tego wszystkiego wykopała. To znaczy szuka inwestorów, gdzieś tam uruchamia swoje kontakty do tego, aby właśnie giełda F T X dalej mogła funkcjonować, żeby mogli wznowić wypłaty środków, żeby ludzie po prostu odzyskali swoje pieniądze.
No, moje pytanie jest takie. Czy wy po takim upadku, po takiej spektakularnej klęsce zaufalibyście teraz giełdzie F T X i nie zainwestowali tysiąca, dwóch tysięcy, dziesięciu tysięcy dolarów, bo to tak naprawdę nic by tej giełdzie nie dało, jak to mówił Mariusz Pudzianowski, to by nic nie dało, on był i tak drugi w kulach, to by nic nie dało, nie, nie, nie. Tylko mówimy tutaj o jakichś milionach dolarów, które giełda F T X tak naprawdę teraz potrzebuje. Nawet nie miliardów dolarów, ale do tego jeszcze przejdę później. Także nie wiem, kto by miał teraz zaufać F T X-owi, no ale sam Bankman jak najbardziej cię-, ciężko pracuje na to, żeby jednak te pieniądze skądś pozyskać. E, wiecie co, no trochę się zachowuje nie jak psychopata, chociaż wielu go tak ocenia, ale jako taki po prostu człowiek zdesperowany, który nie wie za bardzo, e, w którą stronę ma teraz pójść. Jego osobisty majątek też bardzo szybko stopniał z miliardów dolarów, jest podobno teraz nawet na minusie przy tym wszystkim, więc szuka i chwyta się po prostu brzytwy, jak to tonący. E, dodatkowo wyciekają też takie wpisy, które sam Bankman wysłał swoim pracownikom, że w sumie to wszystko jest ok, nie macie się o co martwić, że wygrzebią się z tego, że jest dobrze i tak dalej, i tak dalej. No, to tak samo jak z tym tweetem, który wrzucił dwa czy trzy dni temu, że funds are safu, tak, pieniądze są bezpieczne, inwestorów nie macie o co się martwić. Na następny dzień tego tweeta usunął, kiedy <laughs> jednak okazało się, że jest o co się tutaj martwić. Więc no niestety, ale słowność tego pana jest praktycznie zerowa. Oprócz wiadomości, która wyciekła od niego <clears throat> do swoich pracowników, wyciekła też taka informacja, to nawet nie wyciekła, po prostu opublikował ją prawdopodobnie były lub jeszcze aktualny, bo nie wiem, czy tych pracowników zwolnił, nie zwolnił, pracownik właśnie giełdy F T X, mówiący o tym, że, e, no sam Bankman po pierwsze, jeszcze parę dni temu, gdzie była taka informacja o tym, że wiele giełd zwalnia swoich pracowników, tak? Setki, jak nie tysiące ludzi zostało zwolnionych z wielu giełd. Kryzys na rynku kryptowalut, bessa, nie potrzebujemy tylu pracowników, nie mamy takich obrotów, nie mamy tak też jak tych ludzi po prostu utrzymać w tym momencie. No i Bankman napisał, że u nich to w ogóle do czegoś takiego nie dojdzie, że oni to jeszcze będą zatrudniali nowych ludzi. Po czym na następny dzień zwolnił dwadzieścia osób. I to nie, że te osoby dostały jakieś tam wypowiedzenie oficjalne, była z, ich, z nimi przeprowadzana jakaś rozmowa, tylko jak napisał ten pracownik, został im zabrany po prostu dostęp do komunikatora Slack. Slack to jest taki po prostu komunikator jak Telegram, jak Discord, gdzie firmy po prostu mają swoje grupy i tam rozmawiają między sobą o rzeczach związanych z, z pracą, swoją, ze swoimi codziennymi zadaniami. Sam sobie kiedyś korzystałem w jednej z firm. Em, no i po prostu im został zabrany dostęp do tego Slacka, bez niczego tak naprawdę, bez żadnego wypowiedzenia oficjalnego, pewnie jakieś papiery dostaną później chyba. Natomiast no, jakby sposób, w jaki ci ludzie zostali zwolnieni, był, e, bardzo no, fatalny, słaby, tak? Kolejna sprawa, jeszcze chyba w marcu czy kwietniu, em, F T X pozwolił na inwestycje swoim pracownikom w giełdę F T X z pięćdziesięcioprocentową zniżką. To znaczy ja jestem pracownikiem F T X-a i mogę zainwestować do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów w giełdę F T X Z taką właśnie, tak jak powiedziałem, z takim discountem pięćdziesięcioprocentowym, zanim wyjdą z tą rundą finansowania dalej do szerszego grona ludzi. No i ochoczo wiele osób oczywiście w tą giełdę F T X z pracowników inwestowało. Także wtopili pieniądze, które zainwestowali w tą giełdę. Po drugie, ten pracownik napisał, że wielu pracowników trzymało pieniądze na F T X-ie, trzymało te swoje kryptowaluty na giełdzie F T X. Nie przelewało je wam, nie przelewało sobie to, co ja wam mówię, na jakiś portfel zewnętrzny, na Ledgera, na Trezora, na jakikolwiek zewnętrzny portfel, gdzie te środki należą do was, tylko jako pracownicy w tej giełdzie, no byli pewni na tyle, że pracują w tej giełdzie, wszystko jest z nią ok, przecież nie dochodzi, em, do żadnych tutaj plotek mówiących o tym, że F T X miałby być niewypłacalny, że miałby zablokować środki, więc te środki trzymali na tej swojej giełdzie, bo ufali po prostu pracodawcy swojemu. Jak się okazało, wtopili przez to bardzo dużo pieniędzy. O-, oczywiście oprócz tego inwestowali w sam token F T T, który wiemy, co się z nim stało, tak? Jak bardzo mocno spadł. <clears throat> Dobra, tak by wyglądało mniej więcej streszczenie tego, co sam Bankman wczoraj powiedział. Teraz mam dla Was przygotowanych jeszcze sporo ciekawostek o, o różnych innych tutaj platformach, które się wysypały, o różnych osobach, które mo-, może potracą właśnie kupę pieniędzy na tym wszystkim, co się wydarzyło z F T X-em. No i powiem Wam tak naprawdę, co ja robiłem w dniu wczorajszym, jakie zakupy poczyniłem i tak dalej, i tak dalej. Pierwsza ploteczka. Mówi się o tym, ktoś to w C N B C powiedział, nie wiem, czy to był Matt Cuban, czy ktoś inny, chyba ktoś inny, jakaś taka osoba znana z rynku kryptowalut, ale nazwisko mi uciekło, że na giełdzie F T X były przechowywane bitcoiny El Salvadoru, to znaczy prezydent Bukele zamiast trzymać swoje bitki na Ledgerze, czy na Trezorze, czy na innym cold wallecie, no to trzymał je podobno na F T X-ie. Jest to plotka niepotwierdzona przez samego prezydenta. Wątpię, żeby chciał to oczywiście teraz potwierdzać. Natomiast jak patrzyłem ostatnio na jego Twittera parę godzin temu, to żadnego wpisu w tym temacie tam nie widziałem. Może się to oczywiście zmienić w momencie, kiedy ja będę montował ten film, jak wy go będziecie oglądali. Oby do tego nie doszło, no bo to by był taki, wiecie, P R-owy, e, zły ruch dla Bitcoina ogólnoświatowo, tak? Natomiast byłaby też głupota po prostu tego prezydenta.
No i faktycznie znalazłem informacje, które potwierdził sam C Z Binance, że nie jest to prawda. Rozmawiał on, jak widać na tym tutaj wpisie, z Bukele, no i tamten mu powiedział, że nie, żadnych bitcoinów tam na tej giełdzie nie trzymał. Także liczba plotek i dezinformacji jest na pewno bardzo spora.
Kolejna sprawa. Z F T X-a dało się wyjść i chyba nadal się da wyjść tylko w jeden sposób. Przez kupno tokena Tron po sieci T R C dwadzieścia, czyli po głównej sieci, po głównym blockchainie właśnie projektu Tron. Jak na wszystkich innych giełdach Tron kosztuje teraz około pięć centów, tak na F T X-ie kosztował chyba dolar, półtora czy nawet ponad dwa dolary. Więc oczywiście ludzie próbowali wychodzić na potężnej stracie z giełdy F T X w jedynym, jedynym możliwym sposobem, czyli właśnie zakupem tokena Tron i wyjścia po blockchainie T R C dwadzieścia ze stratą, no jak widać, dziewięćdziesięciu paru procent, licząc na to, że i tak tych pieniędzy z F T X-a inaczej nie odzyskają, więc chociażby weźmy to, co jeszcze tam możemy z tej giełdy wziąć.
Justin Sun w ogóle, jeżeli jesteśmy przy temacie jej, jego kryptowaluty, wydał takie oświadczenie, że on stara się pomóc Samowi wyjść z tych problemów, jakie w tym momencie ma F T X, prawdopodobnie przez to, że, e, no, są jakoś finansowo ze sobą spiknięci, tak? Więc uwaga teraz na giełdę Poloniex i Huobi, no bo jeżeli okazałoby się, że Justin Sun miał zainwestowane kupę pieniędzy na F T X, albo tam jakieś środki przetrzymywał i teraz jest ileś miliardów stratny. Giełdy Poloniex to w ogóle nie polecałem nigdy, bo to jest dziadowska giełda. Jeżeli chodzi o Huobi, polecałem, bo sam z niej zdarzyło mi się korzystać niejednokrotnie, natomiast teraz po prostu bym uważał na tą giełdę. Nie mam już tam żadnych środków, zabezpieczyłem się przed tym, jakby po prostu miało dojść do upadku kolejnej dużej giełdy. No jakby Justin Sun tutaj też popłynął, że tak powiem finansowo, no to wyglądałoby to dla rynku krypto katastrofalnie. Jeżeli mówimy o katastrofach, to dzisiaj świeżynka informacyjna, platforma BlockFi wydała takie oświadczenie, że dla dobra użytkowników wstrzymuje wypłaty ze swojej platformy. E, czy funds are safu, jak to mówił C Z, czy środki tych osób, które miały na BlockFi swoje pieniądze, są bezpieczne? Tego nie wiadomo. Oczywiście wszystko dla bezpieczeństwa użytkowników. Wiemy, co zrobił Celsjusz. Też dla bezpieczeństwa użytkowników wstrzymał wypłaty ze swojej platformy. No i tak to już parę miesięcy sobie, e, trwa. Czy powtórka to będzie właśnie Celsjusza, czyli BlockFi, który był polecany przez wielu dużych youtuberów, no bo wydawała się to oczywiście bezpieczna spółka, tak samo jak Celsjusz. Do pewnego dnia, kiedy przestał być bezpieczny, jak to z giełdami. One są bezpieczne, dopóki nie zostaną zhakowane albo nie upadną jak F T X. Także oczywiście uważajmy, e, gdzie teraz trzymamy środki na jakichś giełdach scentralizowanych, na platformach scentralizowanych, dla bezpieczeństwa powyciągajcie stamtąd swoje środki. Oczywiście, jeżeli mm, trzymacie środki na Binance, no to raczej jesteście bezpieczni. Jak widać, Binance to taki moloch, że jak was nie zabije K Y C, to raczej nie upadnie. Oczywiście mówię tylko raczej. Przy KuCoinie i Crypto kropka com też takie, e, czarne chmury, tak jak wam już ostatnio mówiłem, trochę chodziło, ale wydaje mi się, że na razie te giełdy są ok, ale jak będzie w przyszłości, takiej bardzo niedalekiej, nie wiem. Dlatego myślę, że teraz przez to wszystko giełdy zdecentralizowane i w ogóle takie rozwiązania zdecentralizowane zyskają na tym, bo po raz kolejny pokażą ludziom, że ceksy i platformy scentralizowane są niebezpieczne, bo w każdym momencie mogą nacisnąć przycisk wstrzymaj wypłaty i wasze środki już nie są wasze, tylko są ich. A oni bardzo często mają to napisane w regulaminach, że mogą te środki sobie zatrzymać, gdyby doszło do jakichś tam skrajnych, e, sytuacji rynkowych. No wy oczywiście klikacie akceptuj regulamin, no bo przecież do czegoś takiego nie dojdzie, a później niestety do takich sytuacji dochodzi. Kolejna ciekawostka, napisałem to wczoraj na Twitterze, że chyba Alameda, czyli oczywiście fundusz Fundusz F T X-owy, powiązany bardzo mocno z F T X-em, próbuje pokonać Tethera. Próbuje doprowadzić do depegu na Tetherze i shortować Tethera. Według mnie, tak jak ja to napisałem na Twitterze, jest to ich chyba taka ostatnia deska ratunku, gdzie próbują jeszcze zarobić trochę pieniędzy na spadku ceny Tethera, na zdepegowaniu Tethera, po to, żeby te środki po prostu odzyskać. Nie wiem, czy wypłacić klientom, czy po prostu sobie przywłaszczyć. Nie mam pojęcia, co, ich, co w tych ich głowach już w tym momencie tak naprawdę siedzi. Ale chciałbym wam tutaj wrzucić taki ciekawy filmik, który znalazłem na Twitterze. Wypowiada się tam dziewczyna, ma chyba dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć lat, czyli jest w moim wieku, która tak naprawdę zarządzała tymi miliardami. No i ja nie wiem, czy chciałbym powierzyć <laughs> takiej y, dziewczynie te swoje pieniądze, patrząc po tym przynajmniej, jak ona się publicznie wypowiada.
Being comfortable with risk is very important. <laughs> Um, we tend not to have things like stop losses. I think those aren't necessarily a great risk management tool. I'm trying to think of a good example of a trade where I've lost a ton of money. Um, well, I don't know. I probably don't want to go into specifics too much with that. <laughs>
No, także tak by to wyglądało. Ocencie sami, co wy o tym myślicie, napiszcie w komentarzu. Jak Alameda próbuje shortować Tethera, wzięła dwieście pięćdziesiąt milionów Tetherów, z tego co widziałem, z Aave, zamieniła je na U S D C, no i po prostu czeka. Czeka na to, aż Tether się zdepeguje i w tym momencie, jeżeli Tether będzie kosztował pięćdziesiąt centów, no to oni oddadzą oczywiście dwieście pięćdziesiąt milionów Tetherów, ale te Tethery będą koniec końców warte już sto dwadzieścia pięć milionów dolarów, tak? Więc po prostu zyskają na tym pięćdziesiąt procent akurat na takiej zagrywce. Według mnie nie uda im się to, ale jak ta sprawa się tak naprawdę zakończy, nie wiem. Tether miał wczoraj gorszą chwilę, spadł do dziewięćdziesięciu sześciu i pół centa chyba, ale następnie dość szybko wrócił do jednego dolara. Także na razie chyba jest sytuacja bezpieczna, aczkolwiek i Rafał Zorski, i Cezary Graf widziałem, jeszcze wiele osób pisze, no to jak Tether już upadnie teraz, to mamy zakończenie bessy na rynku krypto. Z rynku krypto według mnie przynajmniej po takim upadku Tethera nic by nie zostało na najbliższe kilka lat i rynek by się dość długo odbudowywał, więc byłaby to naprawdę fatalna informacja dla nas wszystkich. Ja już to kilkukrotnie mówiłem w przeszłości, nie chciałbym, żeby Tether upadł, bo w tym momencie możemy się rozejść, możemy sobie podać rękę i wrócić za kilka lat na ten rynek. Dobra, jeszcze w temacie Alamedy, to S B F w ogóle, czyli sam Bankman, wziął pieniądze klientów, gdzie w regulaminie F T X-a jest napisane wyraźnie, że nie mogą grać pieniędzmi klientów, nie mogą tych pieniędzy inwestować dalej. E, inwestować dalej mogły firmy takie jak Celsius i właśnie BlockFi, jakbyście czytali regulaminy dokładnie. Tak, ja też tych regulaminów aż tak dokładnie nie czytam, ale po prostu badam sytuację, jak to tam wygląda.
I przeznaczyli te pieniądze z F T X-a Alamedzie, która Alameda miała je dalej zainwestować. No jak widać, z tą inwestycją nie do końca im wyszło i F T X ogólnie ma dziurę finansową w wysokości ośmiu miliardów dolarów. Jak mają zamiar to spłacić? No nie do końca wiem. Chyba tylko wyżebrać u innych instytucji te pieniądze, żeby jakoś się odbudować. Natomiast nie wiem, czy sam Bankman naprawdę chciałby tą giełdę odbudować. Czy nie jest to, tak jak już powiedziałem wcześniej, jakiś takiego swego rodzaju, e, no, psychopata, tak jak Do Kwon, który po prostu ma to wszystko w dupie. E, jest takim, wiecie, no, no przeciętnym gościem, tak? Przeciętnym gościem. Jego A T H tak naprawdę rozpoznawalności, bo jak był na scenie jakiejś tutaj jedna ładna blondynka, tu druga ładna blondynka, prowadziły z nim wywiad, a on tam siedział taki sk-, skulony, taki, wiecie, w podkoszulku i co ja tutaj w ogóle w sumie robię? Nie wiem, nie wiem. Natomiast ja tam mu, ja bym mu złotówki żadnej oczywiście nie pożyczył. Jak wygląda rynek krypto w tym momencie w liczbach? Bitcoin spadł do piętnastu tysięcy sześciuset dolarów minimalnie. Następnie poszło odbicie na osiemnaście sto. Jak ja to nagrywam, Bitcoin jest po siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt dolarów. Ethereum się bardzo mocno trzyma, no bo spadło do tysiąca dziewięćdziesięciu dziewięciu chyba dolarów, z tego co patrzyłem na Bitstampie, teraz jest w okolicach tysiąca dwustu dolarów, więc tej kapitulacji takiej na Ethereum nie było. Altcoiny oczywiście swoje pospadały o kilkadziesiąt procent, natomiast czy to Matic, czy Atom, czy wiele innych tych kryptowalut trzyma się bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o zakupy kolegi, które poczynił, powchodziły ordery na, e, N I R, Matic, Waves, Matic dwa L, czyli Matic Long na giełdzie Bybit, E T H trzy L, czyli Ethereum na dźwigni razy trzy, to jest taki token lewa-, lewarowany, o tym wam już mówiłem, na Bybicie i Fantom dwa L. Dlaczego Fantom? Nie mówiłem o tym wcześniej, że chcę kupić Fantoma, bo Fantom po prostu bardzo mocno spadł. To raz, dwa, Andre wrócił na rynek, więc liczę po prostu na jakieś mocniejsze odbicie Fantoma przez to. Stąd też weszły te pozycje. Nie weszło Ethereum, no bo Ethereum nie wpadł, nie spadło zbyt mocno, co tam nie weszło. Mam jeszcze jakieś tam, um, ordery na Sandboxie, na Nexo, na Ravencoinie, no dużo, pokazywałem je wszystkie w tym swoim materiale kiedyś, więc tam możecie ich poszukać. Tak by to wyglądało z mojej strony. Dobra, z dnia wczorajszego jeszcze bardzo ważna informacja. Inflacja w Stanach Zjednoczonych została podana. Rynek obstawiał, że będzie to około osiem procent inflacji, że ta inflacja spadnie z osiem chyba dwa na osiem zero. Inflacja spadła na siedem przecinek siedem. Także oczywiście to jest pozytywna informacja dla rynku. Zobaczyliśmy też odbicie zarówno po tej informacji na rynku krypto, jak na giełdzie amerykańskiej. Stopy procentowe w Polsce Jastrząb też ogłaszał, nie zostały podniesione. I co ciekawe, złotówka umocniła się do dolara już dość mocno, cztery pięćdziesiąt osiem w tym momencie, także dolar oddala się od tych sześciu złotych sławnych z Twittera. Na ten moment cztery pięćdziesiąt osiem, co dalej nie wiem, nie jestem żadnym wróżbitą. No i tak jeszcze podsumowując, bo miał być to krótki film, a zaś wyjdzie z dwadzieścia minut. Nie wiem, ile jeszcze trupów z szafy wypa-, wypadnie. Nie wiem, ile jeszcze giełd, platform scentralizowanych, e, jakichś inwestorów dużych wykrzaczy się na tym wszystkim, co teraz robi F T X i Alameda, jak próbują ratować się jeszcze. Kto tak naprawdę na tym wszystkim zyskał? No na pewno Binance i C Z. Kto na tym stracił? My wszyscy. Przede wszystkim osoby, które miały środki na F T X-ie, znam takich osób co najmniej kilka. Inwestorzy w token F T T, inwestorzy w Solanę. Solana miała mieć wczoraj to dużo uwol-, te duże uwolnienie tokenów. Chyba zostało to przeniesione trochę. Nie jestem w temacie. Poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli mówię głupoty, ale wiem, że miało być uwolnienie potężnej ilości tokenów i chyba to zostało przeniesione. No ale na pewno inwestorzy w te tokeny stracili dość sporo i straci na tym ponownie cała branża. Zobaczcie, co się stało po Lunie. Już wszyscy zaczęli jeszcze mocniej regulować stablecoiny, jeszcze mocniej regulować ogólnie kryptowaluty. MiCA dołożyła kilka kolejnych przepisów. Po tej sytuacji z F T X-em giełdy scentralizowane będą miały cholerny problem w wielu, wielu jurysdykcjach, żeby uzyskać, ym, po prostu licencję na prowadzenie swojej działalności, bo będą jeszcze bardziej maglowane. Więc cóż, zostaje nam korzystanie z deksów. Deksy piękne są, więc korzystajmy z tych deksów, póki jeszcze one tak naprawdę, y, działają, bo już naprawdę fajnie się rozwijają. MetaMask wprowadził teraz most. To już oficjalna informacja jest, ale o tym Wam chcę zrobić osobny materiał. Most, który pozwoli Wam przenosić środki na E V M-owych blockchainach, czyli Polygon, B N B, Ethereum, właśnie jeszcze tam kilka innych, ale o tym będzie osobny film. Także no, branża się rozwija, dużo rzeczy cały czas się dzieje. F T X to jest teraz główny temat, jeszcze przez kilka najbliższych tygodni będzie to główny temat. No i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Czy to jest dołek na kryptowalutach? Ciężko mi powiedzieć, wielu obstawia, że jeszcze te czternaście tysięcy dolarów. Zobaczymy, ja jeszcze na to liczę, no bo jeszcze ordery czekają. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Zostawcie subskrypcję na kanale, zostawcie łapkę w górę, jeżeli film Wam wydał się oczywiście wartościowy. Udostępnijcie go gdzieś na mediach społecznościowych i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!